Cześć, tu Look for Book i dzisiaj zapraszam Was na trzy polecajki książek przygodowych. Na jesień, kiedy jest ponuro, pochmurno, fajnie jest przeżyć jakąś przygodę, a to umożliwiają nam właśnie książki. Dzisiaj trzy książki, które umożliwią Wam przeniesienie się gdzieś tam w czasie i w miejscu, poznania gdzieś tam innych krain, kultur oraz przeżyć poszukiwanie skarbów, historii, czegoś innego. Są to trzy nowości na rynku wydawniczym. Będzie coś i w stylu Dana Browna, i w stylu Indiana Jonesa, i coś z naszego polskiego podwórka. Zaczynamy od czegoś, co według mnie jest takim odpowiednikiem Dana Browna. Jest to Muzeum Luster um, Luisa Montero. Czekajcie, żeby Wam to lepiej... O, Luisa Montero. Książka, której akcja toczy się w Madrycie, w zasadzie cały czas wokół budynku Muzeum Prado. Akcja zaczyna się dwieście lat wstecz, kiedy powstaje Muzeum Prado, ale wydarzyło się jakieś tam dramatyczne morderstwo. Później przenosimy się w czasie dwieście lat do przodu, mają być obchody dwustulecia Muzeum Prado. Z tej okazji muzeum organizuje konkurs na kopistów, czyli osób, które będą kopiowały obrazy znanych artystów, ale co się wydarza? Nagle ci poszczególni uczestnicy konkursu zaczynają ginąć, ale ich morderstwa są inscenizowane na obrazy, które wybrali do kopiowania. Czyli morderca, nie wiadomo, czy to jest jeden morderca, czy jakaś większa grupa, inscenizuje każde morderstwo właśnie na dany obraz. Motywem takim przewodnim jest imitatio, czyli że sztuka jest odzwierciedleniem takim rzeczywistości i dlatego jest ten motyw lustra. Co się wydarzy, kto stoi za tymi morderstwami, czy same Muzeum Prado kryje w sobie jakieś tajemnice, czy tutaj ma też związek jakieś tajne stowarzyszenie, czyli trochę tak jak w Danie Brownie. Będzie dużo symboliki, będzie dużo ikonografiki, więc tak jak mówię, jeśli ktoś jest fanem Dana Browna, na pewno mu się spodoba Muzeum Luster i przeżyje też niesamowitą przygodę w Madrycie. To jest pierwsza polecajka. Druga polecajka to coś z naszego polskiego podwórka, czyli kolejna część przygód dziennikarki Pauliny i architekta Igora. Jest to książka Zbawiciel Leszka Hermana, ale niech Was nie zwiedzie, tutaj widzicie jest z obrazu Leonarda da Vinci, tutaj również. Natomiast jeśli chodzi o ten obraz Leonarda da Vinci, to tu jest dosłownie kilka zdań, więc nie ma co się tym kierować. Ale o czym jest kolejna część? Cała akcja dzieje się teraz głównie w Szczecinie.
A historia dotyczy czasów drugiej wojny światowej. Oczywiście tutaj Igor i Paulina przygotowują się już do eksploracji statku na Bałtyku razem ze swoimi przyjacielami Anglikami, ale nagle w Szczecinie wydarzają się dziwne sytuacje. Otóż są niby to określane jako happeningi bądź ataki terrorystyczne, mikrowybuchy wraz z, ze spadającymi kwiatami hibiskusa i nikt nie wie, co się za tym kryje, czy jest to jakieś przesłanie ekologiczne, czy terrorystyczne, czy to jakieś polityczne zagrania. Te mikrowybuchy zaczynają tworzyć jakąś całość i kto za tym stoi, dlaczego są te mikrowybuchy, czy jak to jest związane z czasami drugiej wojny światowej i z nazistami i jaką tajemnicę odkryją właśnie Igor i Paulina. No to tutaj odsyłam Was do Zbawiciela, więc jeśli chcecie znowu zgłębić się w przygody Pauliny i Igora, no to sięgnijcie po tą część. Natomiast jeśli jeszcze nie czytaliście, to ja nie ukrywam, że ta część podobała mi się średnio. Bardziej polecam Wam Sedinum bądź Biblię Diabła, które według mnie były jedne z lepszych, również Latarnia Umarłych czy Sieci Widma. Więc jeśli chcecie się czegoś dowiedzieć nowego o Szczecinie, tutaj przeżyć przygodę na naszym polskim podwórku, no to z- zachęcam Was do Zbawiciela. Natomiast trzecia polecajka, według mnie taka perełka, a nie jest to autor jakiś znany, jest to Syryjska legenda Wojciecha Kulawskiego. Przyznam Wam szczerze, że jest to pierwsza książka Wojciecha Kulawskiego, którą czytam, ale na pewno nie ostatnia. Tutaj, powiem Wam, przeżyłam przygodę w stylu Indiany Jonesa i tą książkę dosłownie pochłonęłam w jeden wieczór, bo nie można się od niej oderwać. Mamy tutaj do czynienia z wyprawą archeologiczną. Mamy tutaj do czynienia ze skarbami po nazistach, które według syryjskiej legendy są właśnie ukryte w Syrii. Rząd Szwajcarii organizuje wyprawę do Syrii w celu odnalezienia tych skarbów. Oczywiście myślą, że są to głównie zaginione dzieła sztuki, natomiast czy na pewno są to dzieła sztuki, czy coś innego, albo czy są to dzieła sztuki i coś też innego, no to się już jakby dowiecie sami. Oprócz jakby samej wyprawy archeologicznej mamy tutaj, słuchajcie, dużo sensacji, tak jak mówię, jak w stylu Indiany Jonesa, czyli różne gdzieś tam grupy będą próbowały również zdobyć ten skarb. Oprócz tego Różne grupy będą siebie atakować. Dodatkowo, co ciekawe, cała akcja rozgrywa się w Syrii, ale w przededniu wojny domowej, więc mamy okazję poznać gdzieś tam, co się jakby działo i autor według mnie świetnie oddał tamten klimat tych jakby wydarzeń w przededniu wojny domowej, czyli jakie frakcje, jakie grupy ze sobą walczyły, dlaczego jakby część chciała wystąpić przeciwko prezydentowi Syrii. Dodatkowo świetnie autor oddaje kulturę syryjską, ich traktowanie kobiet, traktowanie Europejek. Mnóstwo, mnóstwo, powiem Wam, akcji, sensacji, ale też, tak jak mówię, kultury, spojrzenia na Syrię innym trochę, z innej perspektywy i dodatkowo odkrywanie skarbu nazistów. Powiem Wam, akcja toczy się bardzo szybko i dynamicznie. No i tak jak mówię, na pewno nie będziecie zawiedzeni. Jeśli lubicie, nie wiem, filmy i książki w stylu Indiana Jones czy y, Cliffa Kasslera, to uwierzcie mi, że ta Wam się również bardzo spodoba. To tyle na dzisiaj. To są takie trzy polecajki, więc jeśli chcecie przeżyć przygodę, to polecam Wam te książki. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji i do lajkowania i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia.